W styczniu minął rok, jak skończyłam Formułę Geniuszu. No ja przyznam się szczerze, że moja droga do Formuły Geniuszu to była dosyć długa droga i to nie było tak, że nagle wszystko odkryłam wow, tylko Formuła Geniusza to zebrała i dała mi takie poczucie, że to wszystko jest w jednym miejscu. Ćwiczenia, które robiłam z, z Taisją, bo Taisja ze mną pracowała w Formule Geniusza, dały mi takie, takie ugruntowanie w moich intuicjach. I ja miałam to nazwane. To podobnie jak mamy taki w etapie poznawania talentów, że kiedy poznajemy talenty, to my to wszystko czuliśmy, ale nagle wiemy i mamy to ugruntowane. I, e, i Formuła Geniusza mi to ugruntowała, wzniosła mnie na poziom dwa, trzy, nie wiem ile poziomów wyżej. Dotknęłam ducha i w duchu zaczęłam działać. Ale to nie jest tak, że to się od razu zrobiło po tej formule. To, to jest tak, jakby geniusz był początkiem, a to potem dojrzewa, rośnie i, i dziś ro, ponad rok od Formuły Geniusza wciąż piszę, za co jestem wdzięczna rano. E, jeszcze bardziej czuję flow, jeszcze bardziej czuję, żeby puszczać, planować, ale dawać górze plany do weryfikacji. E, też doświadczam tych cudów, o których tak dużo rozmawiałyśmy w trakcie procesu, żeby mieć uważność na cuda i, i ja je widzę ciągle. Właściwie na początku miałam taką trudność czasami, żeby w trudnym dniu do, do, dostrzec trzy cuda, a teraz właściwie to kartka się kończy, a cudy się nie kończą. E, co jeszcze? Ta praca z wdzięcznością przekłada się na całe moje środowisko, w którym jestem, czyli, e, czyli ludzie widzą, że jestem wdzięczna, ludzie widzą, że e, i chcą być tak, oni pytają, oni po prostu, to, po geniuszu człowiek błyszczy. Ja przynajmniej miałam takie, od, i sama błyszczałam, czy patrzyłam w lustro i widziałam, że mi oczy błyszczą, ale przychodzili ludzie i mówili, błyszczysz, co, co zrobiłaś? Pytali o kosmetyki, pytali e, o spa, o inne rzeczy. Ja mówię, nie, nic, po prostu dowiedziałam się, że jestem geniuszem.
Formuła Geniuszu, najpiękniejsze chyba wydarzenie w moim życiu, kiedy zrozumiałam, że poznanie swojej misji jest najważniejszą rzeczą, rzeczą w życiu każdego człowieka. Kiedy poznałam swoją misję, że ja mam nieść ludziom piękne życie, że mam pokazać im, czym jest ich dziecko, a jednocześnie jak żyć z ciekawością świata, z intensywnością, z zabawą, ze spełnianiem marzeń, ponieważ kiedy zrozumiemy, że każdy człowiek ma w sobie dziecko, swoje wewnętrzne dziecko, To natychmiast zaczyna żyć pełnią swojej miłości, ufności, cierpliwości, bo każdy jest czystą miłością i czystą niewinnością. Także poznanie tej misji sprawiło, że czuję się wygodnie w swoim ciele, w swojej skórze, na tej ziemi i zarażam tym wszystkich ludzi.
A Formuła Geniuszu dała mi odpowiedź na podstawowe pytanie, które wszyscy sobie zadajemy, a, a mało kto potrafi znaleźć w sobie odwagę i determinację, żeby znaleźć odpowiedź na pytanie, po co żyję. A, i było to doświadczenie magiczne, dlatego że proces Formuły Geniuszu pozwala uporządkować rzeczy na te najważniejsze, najistotniejsze i przestać przejmować się rzeczami, które zaśmiecają nasze myśli, nasze serce i pozwala skupić się na wyjątkowości swojej i temu, po co jesteśmy tu na ziemi, czym możemy służyć innym ludziom, a, i pozwala żyć w spełnieniu.
Formuła Geniuszu była dla mnie podróżą w głąb siebie. Podróżą, która pozwoliła mi zaakceptować całą miłość, którą mam w sobie i kierunek, w którym ją wypuszczam. Przeżycie tego dało wolność. Wolność wyborów, które podejmuję na co dzień. Wolność tego, żeby być codziennie wdzięczną i każdy dzień witać z radością, przyjmując to, co w nim się wydarza. Dała mi poczucie spełnienia i pozwoliła wprowadzać to, czego zawsze pragnęłam w życie każdego, każdego dnia.
Wow, Formuła Geniuszu to jest coś wyjątkowego, bo można być coachem, można być trenerem. Wszyscy praktycznie znają ten temat i, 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 i korzystają, mniej korzystają, różne mają utarte schematy na temat pracy coacha czy mentora. Natomiast w Taisja Laudy and Co jest to, co, to coś, co wyróżnia każdego coacha, każdego trenera. To jest coś wyjątkowego, ja uwielbiam niszę. Moje talenty szukają niszy rynkowej, czegoś więcej, czego e, inne firmy nie dają. I tutaj to odnalazłam. Formuła geniusza to wartości, to indywidualna misja każdego człowieka. Ja ją odkryłam w sobie i z ogromnym przekonaniem, z ogromną mocą prowadzę ludzi do spełnienia i to nie są tylko słowa.